Top zero. Cześć, ja jestem Wamp, a ze mną jest Wąsu.
Hej!
W ostatnie dwa weekendy mieliśmy przyjemność zagrania w betę Diablo cztery. Chcieliśmy podzielić się z wami naszymi wrażeniami i przemyśleniami. Czasu nie było zbyt dużo, ale udało mi się uzyskać maksymalny level, czyli dwudziesty piąty, na każdej z klas postaci, a Wąsowi na prawie każdej, nie miał już siły na czarodzieja. Podczas gry staraliśmy się co jakiś czas zmieniać build, chyba że wypadły nam przedmioty pod jakiś konkretny build. Należy pamiętać, że w becie mieliśmy dostęp jedynie do pierwszego aktu, a maksymalny poziom, jaki będzie można uzyskać, to poziom setny, dlatego kwestie balansu mogą drastycznie ulec zmianie w późniejszych etapach rozgrywki. Ale koniec tego wstępu i zaczynajmy.
Kolejki i stabilność serwerów. Blizzard jak zwykle zawiódł na tym froncie. Problemy z premierą Diablo trzy czy innych gier, takich jak WoW Classic, niczego ich nie nauczyły. Nasi ulubieni twórcy z tej małej i niezależnej firmy nie zadbali, aby start zamkniętej bety odbył się bez problemu. Powtarzam, problem występował już na etapie zamkniętej bety, gdzie dostęp miały jedynie osoby, które zakupiły grę w ramach przedsprzedaży. Halo! Blizzard! Czy nie można było oszacować wymaganej pojemności serwerów, na przykład na podstawie zakupionych preorderów? Wiem, że to tylko beta, ale jest to co najmniej niepokojące, gdy problemy występują już na tym etapie. Nie spodziewamy się płynnego startu w ramach premiery. Sytuacja z serwerami poprawiła się w czasie trwania bety, ale pytanie brzmi, ile w tym zasługi Blizzarda, a ile osób zrezygnowało z grania.
Kreator postaci. Kreator postaci nie jest tak rozbudowany jak na przykład w Skyrimie, ale jest wystarczający, aby stworzyć postać, która będzie odróżniać się od innych. Mamy możliwość wybrania jednego z szesnastu gotowych modeli postaci, po osiem na postać z budową męską i żeńską. Głos jest narzucony z góry, ale każda klasa i płeć ma unikatowy. Nie mamy suwaków określających wysokość kości policzkowych czy szerokość rozstawienia oczu. Mamy kilka gotowych twarzy do wyboru, kolor skóry, kolor oczu, fryzury, biżuterię, tatuaże. Naszym zdaniem jest wystarczający. Większość modelu postaci jest przykrywana przedmiotami zdobytymi w ramach rozgrywki, a przedmioty grają główną rolę w Diablo. W trakcie rozgrywki możemy zmienić make-up czy biżuterię postaci, korzystając z szafy w głównym mieście.
Cinematyki i cutscenki. Blizzard! Brawo! Tutaj krok w dobrym kierunku. W cutscenkach widzimy swoją postać. Widzieliśmy to już w innych grach, ale nigdy w Diablo. Więc jeśli ktoś mocno chce się wczuć w fabułę oraz świat i stworzy postać, która jest choć w pewnym stopniu podobna do niego, na pewno ułatwi to sprawę. Jednak trzeba pamiętać, że jeśli stworzycie jakiś monstrum, to też będziecie musieli na nie patrzeć. Dodatkowa uwaga. Niekiedy pojawia się błąd, który sprawia, że nie można przewinąć cutscenki, co może irytować przy sześćdziesiątym dziewiątym podejściu do gry.
Miejmy nadzieję, że problem zniknie w pełnej wersji gry.
Styl. Zmienił się styl prezentacji, ale to kierunek, w którym seria powoli próbowała już podążyć w poprzedniej części, a rozwinęła w tej. Jednak zamiast pokazu slajdów znanego z Diablo trzy mamy tu pełnoprawne cutscenki. Początek jest mocno reżyserowany, podążamy jak po sznurku, zgodnie z kierunkiem wytyczonym przez twórców. Jesteśmy wprowadzani w mrok świata sanktuarium w sposób, jakiego wcześniej nie doświadczyliśmy. Mamy tu do czynienia z drastycznymi i brutalnymi scenami, a klimat bardzo przypomina nam ten z drugiej części. Początek wydaje się sztampowy, lecz zwrot akcji zaskoczy niejedną osobę. Po dojściu do stolicy regionu świat otwiera się przed nami i rozgrywka zaczyna przypominać tą z poprzednich części. Z N P C możemy porozmawiać na różne tematy, tak jak w poprzednich częściach, ale już sama ilość postaci niezależnych zwielokrotnia ilość dialogów. Mamy jedno bardzo duże miasto, Kyovashad, które jest stolicą regionu i czuć, że jest to najważniejsze miejsce w okolicy. W krainie jest wiele osad przypominających te małe, główne osady z poprzednich części. Możemy w nich zaspokoić część naszych potrzeb, ale często będziemy odwiedzać Kyovashad, aby zostawić przedmioty w skrytce, czy skorzystać z usług kupców i rzemieślników. Miasto to miasto, a nie jakaś pipidówka. Takie rozwiązanie jest dużo bardziej satysfakcjonujące niż pięciu N P C na krzyż przy ognisku. W pełnej wersji gry będziemy mieć dostęp do wierzchowców, co przyspieszy eksplorację. W becie jednak nie były one dostępne.
Grafika. Grafika jest śliczna. Oczy w końcu odpoczywają po tym, co wydarzyło się w Diablo trzy. Efekty graficzne zaklęć i umiejętności są widoczne i po prostu ładne. Nie mamy tu do czynienia z gifami zaklęć z poprzedniej części czy makietą dwa D miasta w tle. Widoki i lokalizacje zapierają dech w piersiach, a ogrom miejsc, które przemierzamy, jest zdecydowanie zauważalny. Czuć, iż świat w Diablo cztery rzeczywiście jest w trzy D. Potrzebujesz zejść po drabinie albo ścianie, ale nie chcesz się męczyć i brudzić swoich szat? Teleportuj się umiejętnością bezpośrednio na dół. Barbarzyńca? Możesz po prostu skoczyć. Gra pozostawia nam do wyboru, czy chcemy użyć przycisku, aby uruchomić animację pokonania przeszkody, czy wolimy użyć stylowej umiejętności ruchu naszej postaci. Najlepiej jest to widoczne w finałowej misji kampanii aktu pierwszego, gdzie jedna osoba może walczyć wręcz na dole, a druga z góry ostrzeliwuje oponentów bez zbliżania się do strefy zagrożenia. W świecie gry można spotkać kilka takich miejsc i zapewniają one urozmaicenie w rozgrywce.
Oprawa dźwiękowa. O ile odgłosy walki, umiejętności i potworów są soczyste i idealnie pasują do rozgrywki, to naszym zdaniem utwory nie zapadają w pamięć, są po prostu okej. Nie jest to poziom, do którego przyzwyczaiły nas poprzednie gry. Jakiś tam motyw leci sobie w tle, ale nic z tego nie wynika, nie jesteśmy zagrzewani do boju epicką orkiestrą jak w Diablo trzy, ani też nie możemy wychillować do motywu obozowiska Łotrzyc jak w Diablo dwa.
Gameplay. Pierwsze, co możemy zauważyć, to mniejsze nasycenie wrogów. Jest to rekompensowane tym, że mają unikalne zdolności, zależne od swojego typu. Nie ma już tego uzależniającego uczucia mocy, jak chociażby w Diablo trzy, w którym czujemy się półbogiem wymiatającym hordy wrogów z powierzchni ziemi. Czy jest to minus? To już zależy od indywidualnego podejścia. Nam to nie przeszkadzało, ponieważ siła wielu wrogów była zamknięta w kilku. Same modele oponentów wyglądają dobrze i pasują do klimatu świata sanktuarium. Doszła również mechanika uniku, która używana jest nie tylko w walce, ale również na potrzeby szybszego poruszania się po mapie. Główna fabuła to oczywiście idź z punktu A do punktu B, zrób C i wróć do A po nagrodę. Standardowy loop, ale zrobiony bardzo dobrze. Mimo przechodzenia aktu pierwszego wielokrotnie, nie był on uciążliwy, ponieważ questy były w miarę zróżnicowane i odbywały się w doszlifowanych lokacjach. Mimo paru powtórzeń mechanik, większość wydawała się unikalna. Podobnie było przy zadaniach pobocznych. Tutaj często quest polegał po prostu na wyczyszczeniu jakiegoś terenu z przeciwników, ale twórcy starali się to zaaranżować w unikalny sposób. Mamy zarówno zadania polegające na zabijaniu potworów dla organów, czy zbieraniu ich dusz. Mamy również bardziej rozbudowane fabularnie zadania poboczne, w których możemy na przykład brać udział w egzorcyzmie demonów z dziecka. Koniec końców zawsze walczymy, ale czego innego można było się spodziewać w tym gatunku gier? Znalazło się kilka perełek, które były unikalne, jak na przykład zagadka, w której odpowiedzią jest czekanie. Ale jak się okazuje, niedosłownie. Aby cieszyć się nagrodą, należy po prostu wykonać emotkę Zaczekaj z kółka akcji. Niby nic wielkiego, ale zawsze miła odmiana. Ilość aktywności na mapie przygód przypomina raczej M M O niż typową grę z serii Diablo, ale naszym zdaniem jest to duży plus. Świat możemy powoli eksplorować, odkrywać ukryte znajdźki, wykonywać zadania poboczne i napawać się widokami. Podczas podróży możemy natrafić na różne wydarzenia, unikalnych wrogów oraz na tak zwane fortece, czyli tereny zajęte przez wrogów, które po odbiciu stają się osadami. Bardzo pozytywne wrażenie wywarło na nas Kor Dragan, czyli jedna z fortec opanowana przez pokaźny oddział wampirów. Przy odbijaniu tego miejsca mieliśmy przyjemność stoczyć bardzo interesującą walkę z finałowym bossem. Naszym zdaniem była to najlepsza walka, jaką doświadczyliśmy w ramach tej bety. Nowością jest zbieranie surowców takich jak rudy metali czy zioła bezpośrednio z mapy przygody. Przedmioty te możemy później wykorzystać w mieście do wykonywania ekwipunku, który wesprze nas w naszych dalszych przygodach.
Open World. Teraz to, co zmieniło się najbardziej. Świat został otwarty i dzielimy go z innymi poszukiwaczami przygód. Po dotarciu do Kyovashadu w świecie pojawiają się inni gracze. Niektórzy na to narzekają, a inni ubóstwiają, ale prawda jest taka, że niewiele to zmienia, ale wymagane jest niestety stałe połączenie z internetem.
Bezpośrednich interakcji z graczami nie było prawie żadnych, czasami jakieś hi na czacie i tyle. Żadnych emocji, tylko biznes eksterminacji demonów. Interakcje pośrednie wypadają dużo lepiej. Grasz sami, natrafiłeś na event? Nie bój się, jeśli nie ma tu jeszcze graczy, to wkrótce się pojawią i wzajemnie pomożecie sobie w wykonaniu celu. Dzięki temu wszystko idzie szybciej, łatwiej i wygodniej. Kuleje tu jednak aspekt poziomu trudności. Odnieśliśmy wrażenie, że zawsze warto mieć jak najwięcej osób, bo gra nie skaluje wyzwania względem ilości osób biorących udział. Zdarzało się też, że do eventu dołączyliśmy na samym końcu i po prostu otrzymywaliśmy nagrodę. Czy to fair w stosunku do innych graczy, którzy odwalili za nas robotę? Może i nie, ale oni swoją nagrodę otrzymali, a to, że my ją też mamy, raczej nie krzyżuje im planów. Największym minusem, którego można się uczepić w kontekście grania w otwartym świecie, są zadania polegające na pozbyciu się konkretnej grupy przeciwników w konkretnym miejscu. Oponentów może po prostu zabraknąć i będziemy musieli poczekać, aż pojawią się ponownie. Oczywiście respawny są dosyć szybkie, lecz mimo to irytująca jest sytuacja, gdzie cały obszar mapy jest dosłownie wyczyszczony z przeciwników lub gdy inni gracze czyszczą ci wszystko sprzed nosa. Dodatkowo ten aspekt potrafi być nierówny, gdyż w zależności od questa czasami trzeba uderzyć przeciwnika, żeby dostać loota, czasami nie, a czasami nawet jak jesteś po drugiej stronie obszaru, to inny gracz wydrobi dla ciebie to, czego potrzebujesz do questa. W ramach otwartego świata możemy stoczyć walkę z tak zwanymi world bossami. Ten, który był dostępny w becie, to ogromnych rozmiarów demon przypominający nieopierzone, pokryte strupami piskle jakiegoś ptaka. W przeciwieństwie do zwykłych bossów fabularnych, world bossowie mają określoną godzinę pojawienia się w świecie i można z nimi zawalczyć w ograniczonym oknie czasowym. W przypadku Ashawy było to piętnaście minut. W walce może brać udział do dwunastu graczy. Jeśli uda im się pokonać potwora w ramach ustalonego czasu, otrzymują oni nagrodę. Jeśli zaś czas minie, to World Boss ucieka. Walka z tym przeciwnikiem to prawdziwy spektakl. Jego rozmiary sprawiają, że kamera oddala się, aby Ashava nie zajmował swym cielskiem całego ekranu gracza i abyśmy mieli lepszy podgląd na pole bitwy. Gra jest warta świeczki, World Bossy mają szansę na wydropienie dobrych przedmiotów, a dodatkowo otrzymujemy cotygodniową skrzynkę z nagrodami za pokonanie takiej istoty. Wiele zależy od drużyny, na cztery podejścia udało nam się powalić bestię dwukrotnie. Aby zmaksymalizować szanse na zwycięstwo, należy skupić się na mechanikach oraz zjawić się z sugerowanym poziomem postaci. W walce łatwo było zginąć, a kto nie żyje, ten nie zadaje obrażeń.
Loot. Podczas przygód w świecie Sanktuarium będziemy zbierać przedmioty znalezione przy zwłokach naszych demonicznych oponentów. Na początku znajdujemy zwykłe przedmioty, następnie magiczne, rzadkie i w końcu legendarne. W becie nie uświadczyliśmy innych rodzajów, ale w pewnej wersji gry mają dojść przedmioty unikatowe i setowe. Na potrzeby bety szansa na uzyskanie lepszych przedmiotów została zwiększona, dlatego mieliśmy okazję na zdobycie różnych elementów ekwipunku, nawet w wersji legendarnej.
Oprócz typowych statystyk, takich jak ilość pancerza, siła czy szansa na trafienie krytyczne, możemy natknąć się na premie do drzewka umiejętności znane nam z Diablo dwa. Premie do umiejętności umożliwiają nam używanie nawet tych zdolności, w które nie zainwestowaliśmy punktów. W najgorszym wypadku dostajemy zdolność, która zwiększa nam wachlarz opcji, a w najlepszym uzyskujemy premię do umiejętności, w którą zainwestowaliśmy punkty rozwoju. Pozwala to wykroczyć poza standardowy limit rank umiejętności. Tak jak w poprzednich częściach, na początku skupiamy się raczej na wartości pancerza w przypadku zbroi i wartości D P S w przypadku broni. Pozostałe statystyki miło mieć, ale w czasie zdobywania poziomów nie musimy min-maksować. Znaczną różnicę w rozgrywce wprowadzają zaś aspekty przedmiotów legendarnych. Aspekty potrafią kilkukrotnie zwiększyć moc umiejętności, nie są one jednak równe i zdarzają się takie, które są po prostu słabe. Aspekty potrafią zmienić sposób działania umiejętności w znaczny sposób. Przykładowo w grze występuje aspekt druida, który sprawia, że zamiast wilków przywołujemy wilkołaki roznoszące truciznę. Przypomina to runy umiejętności z Diablo trzy, gdzie w poprzedniej części w taki sposób mogliśmy znacznie zmieniać działanie naszych umiejętności. Jeśli znajdziemy lepszy sprzęt, możemy wyciągnąć aspekt z posiadanego legendarnego przedmiotu i przenieść go na inny legendarny lub rzadki przedmiot. Dzięki temu jesteśmy w stanie korzystać z lepszego ekwipunku i zachować aspekt, który nas interesuje. Nie są to jednak tanie rzeczy i warto mieć trochę złota na podorędziu.
Sprzedawcy, rzemieślnicy i crafting. W grze uświadczymy kilka sposobów na wydanie znalezionego przez nas złota oraz wykorzystanie znalezionych surowców. Przede wszystkim możemy sprzedawać i kupować części ekwipunku sprzedawców. W przeciwieństwie do poprzednich części, asortyment sklepów jest ograniczony do kilku przedmiotów, zwykle dwa do trzech. Aby uzyskać nową ofertę, należy poczekać około godziny. Czas dostawy nowych przedmiotów widoczny jest na ekranie sklepu. Oprócz zakupu i sprzedaży możemy również ulepszać nasze przedmioty. Do wyboru mamy takie opcje jak wprawienie gniazda w przedmiot, wyżej wspomniane dodane aspektu, a nawet zwiększenie statystyk przedmiotu. Przedmioty legendarne możemy ulepszyć aż cztery razy, lecz jest to bardzo kosztowne. Powraca znana z Diablo trzy mechanika rozkładania przedmiotów na materiały, których możemy użyć właśnie do zwiększenia statystyk innych przedmiotów. Możemy również przelosowywać statystyki na przedmiotach, również za opłatą. Co ciekawe, możemy również ulepszać nasze mikstury leczenia poprzez zwiększenie wartości leczenia czy ilości ładunków użycia.
Klasy. Klasy są przede wszystkim różnorodne. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to sposób, w jaki postacie używają ekwipunku. Barbarzyńca może wyekwipować do czterech różnych broni. Łotr używa kombinacji broni dystansowych i dwóch broni jednoręcznych. Czarodziej, druid i nekromanta wyglądają bardziej standardowo. Mogą używać oręża dwu- lub jednoręcznego z użyciem offhanda, często związanego z motywem klasy.
Druid przykładowo rozpoczyna grę z totemem, który komicznie przypomina pustak. Każda klasa posiada swój unikatowy zasób mocy, a każdy z tych zasobów zachowuje się trochę inaczej. Barbarzyńca zdobywa szał i zużywa go na wykonywanie ataków. Z kolei czarodziej zaczyna z pełną pulą many, której używa do rzucania zaklęć, a ta regeneruje się pasywnie wraz z upływem czasu oraz poprzez używanie wybranych umiejętności. Jest to system dobrze znany nam z Diablo trzy, gdzie klasy również miały swój unikatowy zasób i używały go w różny sposób. Twórcy mogli się jednak bardziej postarać w tym aspekcie. Wszystkie klasy działają podobnie, oprócz barbarzyńcy, który traci punkty szału, gdy nie jest w walce. Liczyliśmy na ciekawsze rozwiązania, jak na przykład podwójny zasób łowcy demonów z Diablo trzy. Każda z klas ma swój unikatowy system, który zwiększa ich moc. Odblokowanie niektórych opcji wiąże się z koniecznością wykonania zadania klasowego, co jest małym i miłym urozmaiceniem rozgrywki między postaciami. Nie są to jednak zadania solo. Sojusznicy mogą nam pomagać w ich wykonaniu. Po prostu nie uświadczą oni dialogów z N P C i nagród za samo zadanie. Przykładowo nekromanta po wykonaniu swojego zadania uzyskuje przywołańca, golema. Łotr ma trzy opcje, między którymi może się przełączać. Jedną z nich są punkty combo, dodające efekty do umiejętności. Druga to skupienie, które wymusza na nas atakowanie konkretnego losowego wroga, ale w zamian, gdy nabijemy pasek skupienia, możemy przez krótki czas używać zdolności bez zużywania energii. Trzecia opcja nie była dostępna w becie. Czarodziej może użyć umiejętności, aby uzyskać dodatkowy pasywny efekt wybranego zaklęcia. Przykładowo, przywoływanie hydr sprawi, że każdorazowo po zużyciu trzystu punktów many przywoła się pięciogłowa hydra. Systemy barbarzyńcy i druida nie były w pełni dostępne, ale z tego co widzieliśmy wiemy, iż ten pierwszy, wraz z używaniem broni, zdobywa poziomy umiejętności walki orężem i odblokowywuje pasywne bonusy. Ten drugi zaś zbiera dary, które może przekazać duchom natury w zamian za pasywne efekty. W kwestii mocy najlepiej prezentował się czarodziej i nekromanta. Łotr jest pośrodku, a stawkę zamykają barbarzyńca i druid. Należy jednak pamiętać, iż był to jedynie poziom dwudziesty piąty. Wszystko może się zmienić wraz z kolejnymi poziomami i aspektami legendarnych przedmiotów.
Drzewko umiejętności. Umiejętności postaci są możliwe do wykupienia w drzewku talentów, ale są podzielone na kategorie, które przypominają te z poprzedniej części. Mamy tu połączenie systemu umiejętności z Diablo dwa i Diablo trzy. Wraz z wydawaniem punktów uzyskujemy dostęp do coraz większej ilości umiejętności. Wraz z odblokowywaniem kategorii mamy dostęp do wyboru nowych zdolności i prezentujących dodatkowe opcje. Dalsze miejsce w drzewku nie zawsze oznaczało większą moc umiejętności, a częściej dawało nowe narzędzie do wykorzystywania w walce, co zdecydowanie jest plusem. Kategorie umiejętności wyglądają podobnie u każdej z klas. Dzielą się na podstawowe, czyli takie, które generują nasz zasób, główne, które zasób zużywają. Następnie mamy umiejętności związane z motywem klasy, jak na przykład przywołańce u druida czy klątwy nekromanty. Umiejętności defensywne, zapewniające przeżywalność lub mobilność. Umiejętności ostateczne, które mają być najpotężniejszymi zdolnościami klas, lecz w praktyce wypada to różnie.
Na samym końcu mamy umiejętności wieńczące nasz build. Mamy tu zestaw zdolności pasywnych sugerujących konkretny styl gry, jak na przykład premię do czarów ognia u czarodzieja, czy premię do częstych zmian formy u druida. Oprócz tego drzewko umiejętności posiada szereg zdolności pasywnych rozsianych pomiędzy kategoriami. Umiejętności aktywne mają kilka poziomów ulepszeń. Ulepszenie zapewniające dodatkową zdolność oraz drugie ulepszenie pozwalające wyspecjalizować skilla w jednym z dwóch kierunków. Jak to dokładnie wygląda? Ano tak, że zdolność łańcucha piorunów czarodzieja możemy ulepszyć do pięciu razy, zwiększając jej obrażenia. Następnie możemy wydać punkt umiejętności, by zwiększyć szansę na trafienie krytyczne za każdy przeskok błyskawicy. Na końcu zwieńczamy umiejętność, wybierając opcję zwiększenia obrażeń za każdym razem, gdy błyskawica odbije się od nas, lub alternatywną, dającą szansę przy trafieniu krytycznym na stworzenie ładunku elektrycznego, który cyklicznie zadaje obrażenia wrogom. Co najlepsze, wystarczy jeden punkt w umiejętność, by móc ją ulepszyć. Mamy więc opcję pozostawienia zdolności na pierwszym poziomie i doboru dwóch ulepszeń. Warte zapamiętania jest, iż otrzymywanie punktu umiejętności z przedmiotu nie pozwala na ulepszenie tej umiejętności. Dalej trzeba samemu wydać na nią chociaż jednego skill pointa. Mamy więc wybór specjalizacji wybranej zdolności lub wybraniu kilku z mniejszą ilością rang. Umiejętności możemy refundować do piętnastego poziomu za darmo, na wyższych poziomach musimy użyć do tego złota. W becie było to dosyć tanie i nigdy nie mieliśmy problemu z brakiem złota na reset drzewka, mogliśmy dzięki temu dowolnie zmieniać umiejętności i testować je w czasie rozgrywki.
Barbarzyńca. Barbarzyńca to dosłownie chodzący arsenał. Używamy czterech broni. Umiejętności używają różnych typów oręża i w czasie używania skilla liczą się statystyki konkretnie przypisanego oręża. Czujemy, że przez to barbarzyńca jest klasą z bardzo wysokim potencjałem, ale wymaga zdobycia odpowiedniego ekwipunku i wydaje się najbardziej zależny od loota. Nie ma co rozwodzić się o umiejętnościach. Powracają starzy, dobrzy znajomi, jak trąba powietrzna, skok czy szał berserkera. Okrzyki otrzymały efekt odepchnięcia wrogów. Jeśli użyjemy kilku okrzyków jeden po drugim, to jesteśmy w stanie odepchnąć wrogów na kilka metrów, co jest bardzo satysfakcjonujące i daje chwilę wytchnienia w walce. Furia wydaje się najsłabszym zasobem pośród klas. Spada, jeśli nie walczymy, a umiejętności są dosyć drogie. Dużą część walk musimy rozpocząć od nabicia furii. Niestety nie ma już umiejętności podrzucania bronią i nie możemy w ten sposób zbudować barbarzyńcy. A szkoda, bo lubiliśmy ten styl rozgrywki. Ten muskularny wojownik cierpi na ciężką przypadłość. Jest postacią walczącą głównie w zwarciu, a gra tego nie rekompensuje i niektóre mechaniki wrogów nie wydają się dostosowane do takiego stylu gry. Barbarzyńca zbiera potężne baty, zadaje średnie obrażenia i jest zależny od ekwipunku. Jego najlepsze zdolności mają trzydziestosekundowe cooldowny, przez co nie zawsze są dostępne. Sama rozgrywka jest przyjemna, lecz momentami brakuje mocy.
Łotrzyk.
Łotrzyk jest wizualnie najszybszą postacią, wykonując wiele ataków w krótkim odstępie czasu, potrafi błyskawicznie przemieszczać się po polu bitwy i ma różnorodne umiejętności. Ta klasa idealnie plasuje się w środku stawki zarówno pod względem gameplayu, jak i mocy. Mamy do wyboru umiejętności do walki w zwarciu, a także zasięgowe, które używają łuku lub kuszy. W przeciwieństwie do barbarzyńcy, Łotr ma defensywne zdolności pozwalające mu komfortowo spędzać czas w zwarciu, ma różne sposoby na uniknięcie obrażeń i ciekawe mechaniki defensywne. Jest przy tym dużo klikania, co dla niektórych może być plusem, ale dla bardziej casualowych graczy zapewne minusem. Umiejętności dystansowe wydawały się ciut lepsze. Mimo że po prostu strzelamy, to zdolności różnią się od siebie animacjami oraz efektami. Oręż możemy dodatkowo zaklinać mocami cienia, trucizny i lodu, dodając nowe efekty do ataków. Łotr jest solidną klasą i na pewno wrócimy do niego w pełnej wersji gry.
Nekromanta. Nekromanta jest klasą, która ma obrażenia. Duże obrażenia. Postać można stworzyć na kilka sposobów i w każdym z nich czuć moc. Przykładowo włócznia z kości przez większość rozgrywki ściągała zwykłych wrogów na strzał, a elitarnych na dwa, może trzy. Nekromanta jest również klasą, która wydawała się najnudniejsza. Idziesz i strzelasz. W tle biegają szkielety i golem, więc choć jest to jedna z najlepszych klas, to rozgrywka w nią nie była satysfakcjonująca. U nekromanty według nas największym powodem nudnej rozgrywki był brak zaklęć umiejętności pod mobilność, co sprawiało, że rozgrywka była znacznie mniej dynamiczna niż w przypadku innych klas.
Czarodziej. Czarodziej to taki nekromanta, tylko bez szkieletów i mobilny. I w przeciwieństwie do nekromanty jest on przede wszystkim ciekawy. <laughs> Plasuje się na samej górze kwestii zadawanych obrażeń, ma bardzo różnorodne zaklęcia i umiejętności z trzech elementów: ognia, mrozu i prądu. Jak ktoś grał czarodziejem w innych częściach Diablo, może mu brakować tutaj elementu arkany, ale ilość i rodzaje zaklęć w tych trzech żywiołach zdecydowanie potrafi zapewniać ciekawą i dynamiczną rozgrywkę. Co więcej, elementy można łączyć i przykładowo całkowicie wyspecjalizować się pod przywoływanie, jednocześnie mieć latające pioruny, lodowe magiczne bronie goniące przeciwników, i oczywiście tak jak w innych częściach Hydry. Czarodziej wydaje się najłatwiejszą i najbardziej noob-friendly klasą ze wszystkich, dzięki swojej mobilności, zaklęciom obronnym, które bardzo dobrze bronią przed śmiercią oraz wysokim obrażeniom, co pozwala uniknąć wiele mechanik elit i bossów, z którymi inne klasy muszą radzić sobie w standardowy sposób. Czarodziej jest klasą premium i na pewno wrócimy do niego w pełnej wersji gry.
Druid. O ile druid odstawał mocą, to w kwestii rozgrywki był najciekawszą postacią. Gdy grasz tą klasą, to po prostu dzieje się. Możesz zmieniać się w wilkołaka lub niedźwiedziołaka, możesz przywoływać istoty, masz do dyspozycji moc błyskawic, wiatru i ziemi. A co najważniejsze, możesz wymieszać i połączyć te umiejętności w jeden build.
Druid zaczyna działać, gdy zdobędziemy legendarne przedmioty. Bez nich można odnieść wrażenie, iż wraz ze zdobywaniem poziomów postać słabnie. W becie testowaliśmy buildy pod same przemiany, pod żywioły oraz mieszane. Wilkołak jest szybki, szybko atakuje i zatruwa. Niedźwiedziołak jest tankiem, który co jakiś czas potrafi zadać poważne obrażenia. Żywioły dają radę, ale niektóre umiejętności wydają się słabe. Najciekawszy i najlepszy wydawał się build mieszany, gdzie przykładowo używaliśmy defensywnych zdolności niedźwiedziołaka, zaklęć żywiołów jako główne źródło obrażeń oraz przywołańców do wsparcia. Mamy nadzieję, że w pełnej wersji gry, na maksymalnym poziomie i ze zdolnościami pasywnymi, druid dorówna mocą pozostałym klasom. Jeśli nie, to niestety trzeba będzie liczyć na poprawę w patchach.
Za co wielbimy? Umiejętności opierające się na ładunkach trzymają je w nieskończoność do czasu ich zużycia. To samo tyczy się zdolności z przedmiotów. Grafika, zdecydowana poprawa po Diablo trzy, jest stylizowana na realistyczną, przez co jeszcze bardziej czuć mroczny klimat gry. Gra wydaje się współpracować nawet ze słabszymi sprzętami, co pomaga graczom zaoszczędzić parę złotych, tym bardziej przy tej cenie gry. Klimat niczym w Diablo dwa, wiele osób doceni to po anime o nazwie Diablo trzy. Bossowie, którzy są dosyć rozbudowani, z ciekawymi mechanikami i nowymi umiejętnościami wraz z utratą H P. Rozwijają się w trakcie walki. Historia i fabuła, w której można się zaangażować, ale jest prosta do śledzenia, dzięki czemu nawet pomijając pewne dialogi czy cutscenki, można wywnioskować, co się dzieje. Postać, którą stworzycie, jest widoczna w cutscenkach. Rzeczywiście jesteście na tym świecie i uczestniczycie w jego wydarzeniach, zamiast chować się w mroku za kamerą. W grze czujemy, że jesteśmy w trzech wymiarach. Ułożenie terenu ma znaczenie, często w oddali widzimy realne lokacje, które znajdują się poniżej nas. Nie jest to element tła. Za co nienawidzimy? W rozmowach z N P C mamy niepotrzebne zbliżenia kamery, przybliżają ją dosłownie na dziesięć centymetrów, a strasznie to wybija z rozgrywki i wydłuża czas wejścia i wyjścia z dialogów. Niektóre umiejętności nie pozwalają na płynne przejścia z jednej do drugiej, animacje nie są adekwatne do czasu używania zdolności, a inne zatrzymują nas zbyt długo w animacji, mimo że wydają się natychmiastowe. Najbardziej widać to przy druidzie i łotrze. Nie ma opcji offline, zawsze musimy być online. Dziwne skalowanie mocy potworów względem ilości członków drużyny. Im więcej osób, tym jest po prostu łatwiej. Mapa jest, ale żyje swoim życiem, jest nieintuicyjna. Minimapa jest nieczytelna, szczególnie widać to w mieście, gdzie raczej przeszkadza niż pomaga. W lochach przy pominięciu jednego z przeciwnika lub jednej znajdźki, niektóre układy map sprawiają, że musimy robić backtracking przez cały dungeon, który teraz jest pusty, więc nawet nie ma co w nim robić.
Podsumowanie. Gra zdecydowanie różni się od poprzedniczek. Według nas najbliżej jej do...
Lost Ark! Mechaniki M M O Light, eventy, znajdźki i lochy bardzo przypominają tą koreańską grę. Dla nas jest to plus. W świecie jest dużo rzeczy do zrobienia, mamy aktywności poboczne i nie jest to pełnoprawny M M O, więc prawdopodobnie nie zostaniemy przytłoczeni ilością dodatkowego kontentu i pozostanie on w granicach rozsądku. Diablo cztery jak na razie wydaje się fajnym tytułem, do którego będzie można przysiąść, zrelaksować się i pograć we własnym tempie po ciężkim dniu. Parę rzeczy kuleje, ale uważamy, że Blizzard postara się naprawić mankamenty gry. Będą chcieli przecież sprzedawać season passy, prawda? O ile poprzedniczki zarabiały na siebie głównie poprzez zakup samej gry, to tutaj będziemy mieć prawdopodobnie rozbudowany system mikrotransakcji, co jest dodatkowym motywatorem do aktualizowania i poprawiania gry. Nie ma co się dłużej rozwodzić, czekamy z niecierpliwością. Urlop na premierę już zaklepaliśmy.
Urlop na premierę już zaklepaliśmy.
A wy?
A wy?